Pokazała ona uderzające podobieństwem do Jeana Michel Trogneux zdjęcie, które przedstawia pewnego mężczyznę łudząco podobnego do no właśnie Jeana Michela Trogneux ze zdjęcia, o które musiał walczyć w sądzie 1,5 roku podczas procesu sądowego dziennikarz Xavier Poussard. Jego już znacie, to jest dziennikarz, który od 10 lat bada sprawę właśnie pary prezydenckiej we Francji. Musiał się wyprowadzić z Francji do Mediolanu, bo grożono mu i jego rodzinie, go prześladowano. I dzisiaj jest on pozwany po publikacji książki Becoming Brigitte właśnie przez Macrona, nie za twierdzenie, że Brigitte to jest facet tak naprawdę, ale za, uwaga, cyfrowe mobbingowanie biednej Brigitte. Czyli człowiek, na podstawie którego książki Becoming Brigitte, który był numer 1 w swoim czasie bestsellerem na Amazonie, sprzedawał się jak ciepłe bułeczki, cały świat o tym wiedział, zostaje pozwany nie dlatego, że mówi o tym, co jest sednem, istotą książki, czyli zmiana płci, tranzycja, operacje i tak naprawdę inna tożsamość Brigitte Macron, która jego zdaniem jest mężczyzną, ale o tak zwany cyberbullying z angielskiego, czyli właśnie jakieś takie mobbingowanie cyfrowe, internetowe, tak? No i biedna Brigitte nie wie, jak ma się bronić. Jest tak biedna, że potrafi na oczach kamer popchnąć swojego mężusia z całej siły w twarz, a potem ostentacyjnie odmówić swojej ofierze podania nawet ręki, kiedy schodziła z samolotu. I tak wygląda w tej chwili sytuacja, że i Xavier Poussard, i Candace są pozwani.